Agata, Sebastian oraz Wiktoria, uczestnicy jedenastej edycji programu Rolnik szuka żony, wspólnie zapozowali do zdjęcia. Fotografia trafiła na Instagram, gdzie została szeroko skomentowana przez internautów. Niektórzy użytkownicy sieci doszli do dość ciekawych wniosków. Rolnik szuka żony jedenaście. Kto jest razem po programie? Uczestnicy programu Rolnik szuka żony wzbudzają zainteresowanie także po zakończeniu emisji odcinków z ich udziałem. Widzowie są bowiem ciekawi, które pary przetrwały. Już wiadomo, że w jedenastej edycji powstały dwa silne duety, to Marcin i Ania oraz Rafał i Dominika. Agata, Sebastian i Wiktoria ukończyli show jako single. Czy mają kontakt po Rolniku? Okazuje się, że tak. Dowodem może być post udostępniony na profilu najmłodszej rolniczki poprzedniej edycji. Kadr powstał podczas niedawnego spotkania Agaty, Wiktorii oraz Sebastiana. Cała trójka pozowała nad morzem. Z opisu do kadru wynika, iż fotografia została wykonana w Kołobrzegu. Wspomniane ujęcie nie mogło przejść bez echa. Niektórzy internauci podzielili się w komentarzach swoimi przemyśleniami na temat uczestników. Doszli przy tym do dość śmiałych wniosków, uczestnicy Rolnik szuka żony jedenaście na nowym zdjęciu. Przypomnijmy, w Szasz jedenaście Agata poznała między innymi Ireneusza, ale finalnie nie stworzyła z nim trwałej relacji. Sebastian z kolei dał szansę na rozwój znajomości z Kasią, ale po wyjeździe kamer z gospodarstwa stwierdził, że nie jest to ta jedyna. W finale okazało się, iż rolnik odnowił kontakt z inną kandydatką, Patrycją. Mężczyzna jednak z rezerwą podchodził wówczas do tematu przyszłości. Czujni użytkownicy sieci, patrząc na zdjęcie ukazujące Agatę, Wiktorię oraz Sebastiana, stwierdzili, iż pierwsza z wymienionych pań pasowałaby do kolegi z programu.